She went away on Christmas Day, didn't come back till New Year. He thought everything had changed, but it was all in his head. A sad invention. As soon as I mention the boy, girl do their own thing, no lonely heart. So go on.
Hejka wszystkim, witam Was na moim kanale w nowym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na serię Vlogmas. Ding dong, czy ktoś powiedział pyszny kropka p l? Dobra, nie ta muzyczka, nie ta muzyczka, jakaś Christmas time. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Vlogmas time, zaczynamy dzisiaj. Woo! Za mną kalendarze adwentowe. W tym roku nie ma ich tak dużo, jak powinno być, jak było w poprzednich latach. Ale staram się być oszczędna, staram się nie kupować pierdół, które mi się nie przydadzą. Rzeczy z kalendarza z tamtego roku jeszcze mam. Niektóre, no nawet większość, y, trzymam jeszcze w szufladzie na zapas, więc stwierdziłam, że po co dokładać tego jeszcze więcej, bo no bez sensu, po prostu tego nie zużyję. Te miniaturki są, wiecie, wydają się fajne, wydają się spoko na wakacje, ale no jednak nie zużywa się tego aż tyle na tych wakacjach, ile jest w tych kalendarzach, więc wiecie, stwierdziłam, że bez sensu po prostu kupować tyle tego. Jest siódma rano, ja jestem nieprzytomna, niewyspana, bo normalnie o takiej godzinie nie wstaję, bo normalnie taką godzinę nie mam, ale się pomalowałam i mam nadzieję, że tego po mnie nie widać. Eee... I tyle, otworzymy już to sobie jak wrócę do domu. W każdym razie chciałam Was serdecznie powiedzieć w serii Vlogmas, chciałam Wam powiedzieć, że te filmy nie będą codziennie, od razu Wam to mówię, nie będę tego Wam obiecywać, bo, bo po prostu wiem, że tak nie będzie, ale będę robiła co w mojej mocy, żeby było jak najczęściej, co dwa, co trzy dni, e, co cztery, jak będę miała po prostu możliwość, myślę, że dwa, trzy razy w tygodniu te filmy będą się pojawiać. Hejka, słuchajcie, cofnęliśmy się o jeden dzień dosłownie po to, żebyście mi pomogli, <laughs> w sensie nie wiem w jaki sposób, nie mówiąc aparat ma mi w czymś pomóc, ale nieważne. Macie mi pomóc, ok? Wybrać outfit na dzisiejsze wyjście. Muszę wyglądać elegancko, tak trochę na galowo, no po prostu jakoś elegancko, będę reprezentować jej szkołę, będę odbierać taką nagrodę, nieważne, już nie wnikajmy w szczegóły, nie chcę się tutaj chwalić, bo nie uważam tego za jakieś niesamowite osiągnięcie, ale e, no będzie tam burmistrz Warszawy chyba, jakieś takie większe osoby można powiedzieć, nawet nie wiem w sumie kto tam będzie, ale no jest z moją wychowawczynią, powiedziałam jej, że mam zrobić przegląd szafy i ubrać się ładnie, więc właśnie go robię. E, zastanawiam się, czy białą, czy czarną spódniczkę. E, i do tego chcę założyć wysokie czarne buty, więc myślę, czy jak czarną spódniczkę to...
Nie no, w sumie bardziej czarną, nie wiem. I też mam problem, czy takie skórkowe rajstopy, czy czarne. To też jest problem, ale na pewno na górę chcę założyć koszulę białą. O, czy ona zaprasowana jest? Dobra, mama mi wyprasowała jej jako kochana, bo ja oczywiście o tym nie pomyślałam, a już nie mam za bardzo czasu. Eee, I sweterek taki, o, bez rękawów. Też o niego miałam dużo pytań, on jest z H and M u, rozmiar S. Eee, koszula też z H and M u i spódniczki. Od razu powiem, żebyście nie pytali. Biała jest z Bershki, ale ze starej kolekcji i czarna jest również z Bershki, ale również ze starej kolekcji. E, także tyle. E, coś spróbuję tutaj wykombinować i do Was wracam. Dobra, nie miałam czasu, więc zdecydowałam się na dosłownie cokolwiek już. Założyłam białą spódniczkę w końcu. Te butki, te, które miałam na Sylwestra i w Paryżu, i spódniczka w sumie też jest z Paryża. I tak wyglądam. Jeszcze tutaj by mi się perełki przydały. I chyba założę skarpetki, bo mnie strasznie obcierają te buty. Tak wyglądam. Dobra, wróciłam już z wydarzenia, dostałam tutaj mój dyplom, w sumie tylko po to, za uroczystość, żebyśmy dostali dyplom, ale wszystko było tak całkiem sprawnie, bez e, jakiegoś tam większego, zbędnego przedłużania. I teraz otwieram sobie paczkę. Ja myślałam, że to jest prezent dla Damiana, ale jednak to jest co innego. Jest to coś super wow dla mnie. O, widzę. Widzę już i już moje serce się raduje. Zobaczcie. To jest futro, które kupiłam za trzysta pięćdziesiąt złotych. Nie wiem, czy dużo, czy mało, jak na takie futro. Chyba całkiem okej, ale o, jakie cieplusie, jakie ładne. To jest zapięte tutaj. Chwilę, czekajcie, bo się trochę... Wiecie, po co ja je kupiłam? W ogóle mogłabym je dzisiaj założyć, gdybym wiedziała, że to jest, byłoby mi cieplej. Ale myślałam, że to co innego przyszło w tej paczce. To jest futro, które kupiłam na studniówkę, kochani. Tak, nie mam sukienki, nie mam butów, co z tego, ale mam futro. E, bo stwierdziłam, że no sorry, ale nie mam co założyć na tą sukienkę, tak? W ogóle przygotowanie do studniówki, cały taki film na pewno zrobię, Get Ready With Me, to będzie, myślę, coś fajnego. Sukienka jest zamówiona, już do mnie idzie, ale właściwie nawet nie wiem, jak będę w niej wyglądała, no bo tak jakby ze stronki internetowej ją zamówiłam. Ale jakie miłe jest to futro, jakie piękne, ej, no dosłownie takie chciałam. Jest, kurczę, no patrzcie na to. Jest przepiękne, mogę się cała opatulić. Długościowo też jest fajnie, bo jest tak e, idealnie przed kolano. Super, naprawdę jest super. Rękawy, wszystko. Wzięłam eskę, jakby ktoś był zainteresowany, i ona jest z Bershki, bo też zaraz mnie zasypiecie pytaniami. Fajne tutaj zapięcie jest takie przyjemne. Wygląda w nim bogato i wygląda w nim właśnie tak, jak powinna wyglądać na sukienkę, tak elegancko, ale tak z klasą. Fajnie. Bardzo mi się podoba, jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. Piękne jest.
I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Dobra, słuchajcie, robię miksa tutaj. W Thermomixie, a właściwie Lidlomixie. Yy, robię z truskawkami jakiegoś szejka. Dawno tego nie piłam, zapewne będzie mi bolał potem brzuch, ale wdałam mleko bez laktozy i wiecie, mam nadzieję, że może uda się.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special.
O, tak wyglądam brzydko. Ejka, słuchajcie, jesteśmy już pod koniec, zostały nam dwie lekcje, ale dzisiejszy dzień płynie mi tak powoli. Jestem tak zła, że akurat grudzień się zaczyna takiego dnia, kiedy ja mam dużo roboty, bo tylko wracam ze szkoły, jem tylko na szybko. Właśnie muszę zrobić obiad, bo nawet obiad na mnie nie czeka w domu, to jest jakaś masakra. Ostatnio się skarżę na brak dobrego jedzenia w domu, ale robię obiad, później mam korepetycję z angielskiego, a później muszę się uczyć do matematyki, bo jutro mamy kartkówkę. I w ogóle jestem też zła, bo dostałam pałę z matematyki i jeszcze nie mogę jej poprawić, bo pisałam w drugim terminie. I jeszcze druga sprawa jest taka, że coś jeszcze się chciałam poskarżyć o jedną rzecz. A, nie dałam pani napisać dzisiaj kartkówki i będę miała zupełnie zmienioną i wszystko w ogóle inaczej. Będę pisała trzeci termin, a zawsze każdy kolejny jest trudniejszy, więc będę miała jeszcze trudniejszy, więc jestem zła. Dziękuję, żegnam. Cześć kochani, jestem już w domu. E, kalendarz za sekundę sobie otworzymy. Jeszcze zanim to chciałam skomentować e, wczorajszy mecz, mm, czyli ten, co był w środę. Słuchajcie, tak wierzyłam, w ogóle może że dużo osób wierzyło w Polaków, I, ale bardzo fajnie mi się oglądał ten mecz. Mimo tego, że przegraliśmy, to jakoś tak fajny, bo emocjonujący, jak ja zwykle nie lubię meczy, to ten lubię, <laughs> ten lubię, ten mi się podobał, to chciałam powiedzieć. I tak jak z moim tatą śmieliśmy, bo on zawsze mówi, że jak on ogląda mecz, to my zawsze przegrywamy. I, i to jest prawda, dosłownie zawsze jak z nim usiądę oglądać mecz, to my zawsze przegrywamy. Może to jest kwestia tego, że my jednak często przegrywamy, ale no nieważne, było fajnie, dobrze się bawiłam. E, także tak sobie tutaj z rodzicami spędziłam czas wczoraj. E, I jeszcze w międzyczasie właśnie się uczyłam do matematyki, której dzisiaj nie napisałam niestety. Nie wiem, kiedy będę ją pisać, za to dzisiaj mam trochę napięty program, muszę się uczyć do wielu rzeczy. Ale zabierzmy się już za kalendarze, żeby nie przedłużać, bo mam za godzinkę korki z angielskiego. A jeszcze muszę się zabrać za robienie obiadku. Jeszcze wam mogę pokazać moje paznokcie świąteczne, z których jestem mega zadowolona i zrobiłam je sama. Ja. Dobra, słuchajcie, no na tle kalendarzy. Sama wymyśliłam wzór, znaczy szukałam czegoś na Pinterestie, ale nic do końca mi nie pasowało, więc tak wiecie, zrobiłam taką sklejkę kilku... E, więc zrobiłam tutaj sklejkę kilku inspiracji, które znalazłam. Czerwony lakier jest z Biedronki, z Newquay, e, a tutaj ten różowy to jest po prostu żel, który mam pod spodem. Śnieżynka jest średnia, muszę przyznać, mogłam to zrobić lepiej, ale nie mam za bardzo takiego małego, precyzyjnego białego pędzelka, który mogłam to zrobić, więc rysowałam tą śnieżynkę sondą. Taką malutką, co prawda, no ale wiecie, nie jest to perfekcyjne na pewno, ale jestem za to zadowolona bardzo z tej laski cukrowej. Biały lakier również jest z Biedronki. Bardzo polecam wam te lakiery, kosztują dziesięć złotych, a sprawdzają się super. Ten czerwony to wystarczyła dosłownie jedna warstwa i mega dobre jest krycie. Także i tak jestem zadowolona, myślę, że w moich paznokciach widać naprawdę spory postęp. Wiadomo, jeszcze są błędy, jeszcze czasami mi się tutaj w tym miejscu załamania, wiecie, yy, łamią po prostu, ale już nie ma tak, że mi odpadają w całości, bo kiedyś tak miałam, że mi się po prostu ten żel nie trzymał jakby płytki paznokcia i ja byłam pewna, że o, to na pewno jest wina tego, że moja płytka po prostu się nie lubi z produktami, no ale nie, nie, to nie jest tak, bo jednak jak chodziłam do kosmetyczki, to tak mi się nie działo, więc to jest kwestia tego, że po prostu coś źle robiłam, teraz już ten błąd poprawiłam. I dla ciekawskich, czy lewą rękę też mam taką sprawną, no laska wyszła spoko, natomiast śnieżynka już troszeczkę gorzej, ale nadal i tak jestem zadowolona, jak na to, że pomalowałam tak wszystko, zrobiłam lewą ręką, to myślę, że jest naprawdę spoko, nie ma takiej dużej różnicy pomiędzy tymi łapkami. Vlogmas time! Tararara. Dobra, lecimy z kalendarzami. Na początku wam szybciutko opowiem, który jest z czym, co, jak i dlaczego, za ile, gdzie kupiony. Więc w tym roku, jak widzicie tutaj na początku, oczywiście kalendarz od Laury tradycyjnie. Przez chwilę się wahałyśmy, czy nie odejść od tej tradycji, ale kurczowo się przy tym trzymałam, żeby jednak to zrobić, chociażby w takiej symbolicznej, mniejszej wersji, bo to jest jednak tradycja i nie wyobrażam sobie grudnia bez tego kalendarza, bo to jest taki najfajniejszy, taka esencja kalendarza, bo wiecie, możecie kupić sobie jakiś taki totalnie nastawiony na, nie wiem, na mydełka, czy nastawiony na kosmetyki do makijażu, ale tam macie mnóstwo też oprócz tego takich rzeczy nieużytecznych, niepotrzebnych, e, a tutaj wiem, że w tych rzeczach od Laury dostanę wszystko, co ja użyję sama, czego skorzystam. I jeszcze, wiecie, umówiłyśmy sobie, żeby to były takie rzeczy naprawdę pożyteczne, żeby nie kupować sobie jakichś takich od czapy rzeczy, tylko żeby wszystko miało naprawdę jakiś swój cel w tym wszystkim. Więc może już otworzę pierwszą rzecz od Laury. E, no i nie zrobiliśmy dwudziestu czterech rzeczy tym razem, tylko zrobiliśmy dwanaście, jak widzicie, e, więc po prostu będziemy otwierać co drugi dzień. I dzisiaj jest ten dzień pierwszy. Widzę pompkę złotą. O, patrzcie, taka odżyweczka do włosów. E, z Isany. Ja ją widziałam na TikToku. Ja wiem, że o niej coś tam, że kiedyś wspominałam, bo ja widziałam, że dziewczyny ją polecają. To jest Golden Glow z Isany. Bardzo lubię te odżywki z Isany, bo one są bardzo tanie, a wydajne i fajne, więc naprawdę Isana, może jakaś współpraca, spoko byłoby. E, zawiera masło kakaowe i ekstrakt z kwiatów lotosu. Pielęgnuje i wygładza włosy zniszczone po zimie. Super się składa, zima. Myślę, że, że tak, że w zimę moje włosy się gorzej układają, to trzeba przyznać. E, dobra, mamy pierwszy kalendarz. Drugi nie jest jakiś super ciekawy, ale ja po prostu uwielbiam te kalendarze. Jest to kalendarz z herbatkami, kupiłam go w Rossmannie za dwadzieścia pięć złotych. O, jest zaklejony. Okej. Okay. Tak wygląda, jest naprawdę pięknie zrobiony, jak za kurde dwie dyszki. To naprawdę uważam, że warto, tylko że ja go na promocji kupiłam, normalnie jest droższy. I herbatki z tej marki, nie wiem. O, ale pachnie, w ogóle cały ten kalendarz pachnie pięknie, ale ta dzisiejsza też super pachnie. Ale że ja w takim razie nie wiem, jaki to jest smak herbaty. W tamtym roku było o tyle fajnie, że też miałam z Rossmanna kalendarz z herbatami, ale było napisane, jaki to jest smaczek. A tutaj Yy, mam tylko z tyłu napisane, jakie są opcje, ale nie wiem, którą wylosowałam, więc w sumie otwieranie tego kalendarza z wami na wizji trochę mija się z celem, ale to jest taki bardziej, wiecie, dla mnie kalendarz, bo codziennie sobie wypróbuję po prostu nową herbatkę i dam wam po prostu potem znać, jak one mi się sprawdzają, czy są dobre, czy warto było. E, dobra. Kolejny kalendarz jest e, z Manufaktury Cukierków. I słuchajcie, ja jestem mega z niego zadowolona w tym roku. Jak widzicie, zrezygnowałam z czekoladek, ale zamiast tego wzięłam sobie takie cukierasy. One są ręcznie robione, handmade wszystko. Nie mogę znaleźć jedynki, bo jest zbyt jaskrawy. Ale jak widzicie, w tym roku to otwieranie kalendarza będzie naprawdę sekundkę trwało. O! To jest tylko taki jeden cukierek. Powiem wam, że trochę się zawiodłam. Bo on kosztował chyba dwadzieścia pięć złotych ten kalendarz. I czy ja właśnie dałam dwadzieścia pięć złotych za dwadzieścia cztery takie minimalne cukiereczki? Chyba niestety tak. Myślałam, że tutaj będzie coś więcej, bo ja czytałam, że tam mają być lizaki w środku. No, okej. O, ale dobre. Mm, uwielbiam w ogóle te słodycze z Manufaktury Cukierków. Jest dobry, ale trochę mało, mało tego. Chyba jednak dokupię sobie czekoladki, wiecie, bo lubię sobie w grudniu tak osładzać życie. Grudzień jest taki ponury, nie za ciekawy, więc jednak te kalendarze adwentowe ze słodyczami bardzo go osładzają. Kolejny kalendarz kupiłam w Action i zawiera on bombki na choinkę, takie w małej wersji. I on kosztował też dwadzieścia parę złotych, więc w tym roku, tak jak mówię, oszczędna jestem. O, jaka ładna. Trochę marnie zrobiony, <laughs> ale mam bombkę. No dzisiaj nie za specjalna, muszę przyznać. I teraz mój ulubieniec, czyli kalendarz z Yankee Candle. Dlaczego wiem, że ulubieniec? Bo po prostu uwielbiam świeczki i zawsze mi się ten kalendarz marzył. Zobaczcie, jaki on jest piękny. Możecie go nadal znaleźć na stronie Janki. Bosko pachnie ten kalendarz. Mamy jedynkę. Super jest to zrobione, że jest, zobaczcie, e, tak, do takiego czegoś włożona ta świeczka, nie, nie potrafię tego nazwać. Wielkościowo to jest taki tea light, może troszeczkę większy, tak większy niż tea light. Ale zobaczcie, całościowo się to fajnie prezentuje, można to sobie postawić. Pachnie pięknie, naprawdę pięknie. Mam nadzieję, że każda właśnie będzie miała totalnie inny zapach, że mogę sobie przy okazji przetestować nowe. To byłoby na tyle. Jak widzicie, nie jest mega ciekawie w tym roku, ale też nie miałam na to dużo czasu na zorganizowanie, przygotowanie tego wszystkiego, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. E, za to będziemy z tego, z tych vlogmasów robić takie bardziej moje codzienne, luźne vlogi, bo myślę, że to i tak najbardziej lubicie. Będę wam trochę opowiadać o szkole, trochę o moim nastawieniu, trochę o moich stresach wszelkich, e, motywacjach i tak dalej.
I myślę, że to będzie nawet ciekawsze niż stanie codziennie, otwieranie pięćdziesięciu kalendarzy, z których i tak połowy nie zużyję. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie, a już lecę jeść i się uczyć. Słuchajcie, chciałam Wam jeszcze w międzyczasie pokazać mój dzisiejszy outfit. Jest to mm, sweterek taki oto, który miałam rozpięty zresztą z Bershki. Yy, bluzka też jest chyba, z, nie, z Pull and Bear jest ten brązowy topik. I spodnie są z Bershki, ale słuchajcie, to są moje jedne z ulubionych spodni. A wiecie, co właśnie zrobiłam? Ding dong, plama z oleju. Dosłownie robiłam obiad i kapnął mi olej, więc lecę, dosłownie przez sekundę to się stało, ale musiałam wam jeszcze najpierw pokazać outfit. <laughs> Nieważne. Muszę to zaprać. Czy macie jakieś sposoby na olej? Przepraszam, żeby go zebrać. Dziękuję. Wyglądają moje spodnie? Tak, właśnie zmieniłam spodnie. I właśnie całe je pobrudziłam, yy, kolejne już drugie w dniu dzisiejszym. Robiłam obiad. Zrobiłam feta pasta. Mój ulubiony obiad, bo jest dobry, mało składników potrzeba i mało się przy tym narobię. Oczywiście no, ładny <laughs> sposób podania. Sposób podania pozostawia wiele do życzenia. Ok, może nie wygląda to ładnie, ale po prostu jest to dobre. Ok, jest to tylko makaron z pomidorkami, z fetą. Tylko że te pomidorki, jak robiliście, na pewno wiecie, trzeba po wyjęciu z piekarnika tak widelcem rozchlapać. I one są wrzące i one na każdą stronę chlapią. Oczywiście nachlapałam sobie prosto do pępka, który i tak ostatnio e, robił mi jakieś takie niefajne rzeczy i coś tam się z niego wylewało. Cały czas zresztą coś z niego leci. Ten kolczyk w pępku jest jednak na dłuższą metę dosyć męczący w tym etapie gojenia. A ten etap gojenia trwa sześć miesięcy, więc przez sześć miesięcy trzeba być bardzo ostrożnym, uważnym i go po prostu pielęgnować, tak? No fajnie, fajnie, że jestem głodna, a nie wiem, co z tego wyszło. Nadal uważam, że jak jest, jestem w kuchni, to ciąży nade mną jakieś fatum, które nie pozwala mi zrobić dobrego jedzenia i nie pozwala mi zrobić czegoś bez żadnych strat, bez rozwalenia czegoś, bez spalenia czegoś, czy bez zepsucia czegoś. Nie podoba mi się to. Słuchajcie, dzisiaj y, miałam korki z angielskiego z taką studentką, która przygotowała mnie już do egzaminu ósmoklasisty i bardzo dobrze się z nią dogaduję i ćwiczymy sobie e, do matury teraz. Przygotowałam się super do egzaminu, miałam dziewięćdziesiąt parę procent, dziewięćdziesiąt sześć, a teraz na maturze liczę na ten sam wynik. Ale głównie wzięłam ją, bo tam z gramatyką na sobie poradzę. Głównie chciałam po prostu z kimś porozmawiać, żeby poćwiczyć umiejętność mówienia, bo ja wszystko rozumiem, ale mało co potrafię powiedzieć, tak szczerze. Taki jest problem z moim angielskim, no ale no co się dziwicie, ja po prostu nie mówię. No to jak mam mówić, jak nie mówię. Więc akurat z nią mówię i to dużo i po prostu wiecie. Ciągnie mnie za język i bardzo mi się to podoba, cieszę się, bo myślę, że się rozwijam i dużo się uczę nowych słówek i nowych zwrotów i mam okazję po prostu się wypowiedzieć i ćwiczymy sobie właśnie matury ustne, jak to wygląda, także e, czuję się po prostu przygotowana, e, czuję, no jeszcze teraz nie, może nie przygotowana, już psiury wydzwaniają. Psiury, psiury, tak. Nie teraz, nie teraz psiury, bo ja uczę się matematyki generalnie, e, taka mini przerwa. E, tutaj uczę się e, funkcji liniowej, ponieważ jutro mam z niej kartkówkę.
E, bo robimy, w sensie nie, że teraz jesteśmy na funkcji liniowej, ale po prostu robimy powtórzenie do matury już, takie typowo maturalne zadanka, więc jutro też pewnie z maturalnych zadanek będzie właśnie taka kartkówka. E, I tyle, co chciałam Wam powiedzieć. E, dzisiaj jeszcze mam kurs maturalny z polskiego o dwudziestej, więc tak trochę męczący jest ten dzień, naprawdę. Mój plan jest mega luźny przez cały tydzień, ale jak przychodzi czwartek i piątek, to jestem zdechła, bo czwartek i piątek są najbardziej intensywne. Wolałabym jakoś inaczej mieć to rozłożone, żeby ten koniec tygodnia był luźniejszy, a nie wszystko tak, wiecie, na głowę na końcu się zwala. Ale nieważne, mam nadzieję, że ten pierwszy vlogmas Wam się podobał. Jeśli tak, zostawicie kciuki w górę. I widzimy się już niedługo. Buziaki, pa!